Natomiast mogę powiedzieć, co... Znaczy, ja w sumie nie bardzo mam pomysł na content na streamie. Aktualnie gram w tego Hearthstone'a i jeszcze. Natomiast gdybym w tego Hearthstone'a nie grał, to szczerze powiedziawszy ja chyba kończę streamować, bo nie mam czego streamować. Nie ma żadnej rzeczy, którą bym chciał. Znaczy w sensie, jeżeli chodzi o gry, no nie bardzo jest to, a jeżeli chodzi o content typu oglądam YouTube'a, no teoretycznie mogę, ale praktycznie jest to trochę żenujące dla mnie, w związku z czym tak nie do końca jest to coś, co chcę robić. Więc ten Hearthstone to jest takie coś, co trzyma mnie w ogóle przy streamowaniu. No i tutaj oczywiście może paść pytanie, znaczy niekoniecznie może, bo w sumie nie ma żadnego znaczenia w tym przypadku, co mówiłem, ale jeżeli chodzi o przyszłość, nie? No bo tam wiadomo, że ten Hearthstone pewnie się kiedyś skończy, tak można przypuszczać. Nie. Tak można przypuszczać, to co dalej? No i tutaj się pojawia prosta odpowiedź. Albo właśnie koniec, albo jakieś debilne oglądanie YouTube'a i mówienie, o Boże, jak mnie to ten irytuje, jakie to jest straszne i w ogóle złe. Albo ewentualnie jakaś forma pogadanek, to trochę mi chodzi po głowie, ale szczerze powiedziawszy nie mam pomysłu w ogóle, jak się to wziąć. Albo też jest opcja jedna. Jest taka jedna konkretna gra, która bardzo, bardzo chodzi mi po głowie. Nazywa się Diablo. I być może właśnie takie Diablo będzie jakąś formą kontentu w przyszłości. No muszę to pozabijać, chcąc nie chcąc. Bo poza Diablo, to jeżeli mam być szczery, no to ja nie wiem, co ja bym miał streamować w tym momencie, nie? GTA RP, whatever, jakieś tam CS-y, whatever, Apexy, whatever, LOL, whatever. No nie mam tak za bardzo co grać. Granie jakieś tam multi gier to też tak. No więc to tak w gwoli wyjaśnienia. No niezbyt kolorowo. Niezbyt kolorowo na łazarskim rejonie. Czasem bywa chilloutowo, a czasem kurwa jest niezdrowo. Niech będzie tak. Ty masz wtyki w Blizzardzie, to napisz do nich, niech nie robią z nas idiotów i wstawią cenę tych kart. No nie, no nie mam wtyk w Blizzardzie. A przynajmniej nie w tym. A taki feedback to ty możesz sobie napisać sam. Gdzieś tam na pewno jest jakiś mail na stronie Blizzarda. Zróbmy tak.
Zróbmy tak, zróbmy tak. I zróbmy tak. I to tyle. No i nice. No, więc tak to wygląda, moi drodzy. No bo ja nie wiem. Ja nie mam pomysłu na stream w tym momencie, nie? Nie mam za specjalnie ochoty na jakieś granie w coś. No nie wiem, co mógłbym robić, nie? No to jest powód, dla którego ja gram w Hearthstone'a, nie? No bo to jest ostatnia taka rzecz, którą mogę streamować, no bo... Nie wiem. Gwinta? No to raczej nie. Dobry wieczór. No dobra, no nie mam miejsca na 4 typów na stole. Ale sobie w sumie mogę takie miejsce zrobić. To zrobię, bo szkoda marnować potencjału. I to możemy jeszcze wydupić. I graj, karaluszku, kłębuszku. Tu, tu, ru, tu, tu. Zrobiło się boom, tak? Boom szakalaka. O, wybornie, wybornie. Ja w następnej turze gram tego jełopa. Nie jest spora szansa, że tak, w związku z czym zagram tak. Graj. Tu, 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 tu. O, sztosik. Sztosik, jełosik. Może silence? Jadowity skorpion. Ty, ja mogłem sobie to rzucić jeszcze jedno. Fuck, a zdupiłem. Nożem trochę zdupił. Zostaje 7, czyli musiałby zagrać dwie klątwy, żeby mnie zabić. To jest możliwe. No kurde, patrzcie, nawet się jeszcze wyleczy. Ech.
Poddaję się chwilowo. Jest trochę chilloutowo. Arana kaszana. Ta, dupa słonia, no. Zgadzam się. Pa, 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 pa. O, słodko. W ogóle oni jakieś kurde halo zrobili wokół najemników. Jakby ten tryb miał kogoś interesować. Jakieś kurde eventy, te Discordy. O kurde, another four new Hearthstone mercenaries revealed by the fire fighting coś. A, nie ma się. Przez to. No, zagrajmy to. Nie wiem, szkoda mi trochę man na to. Trochę głupie jest. Sera, Legendary Fighter. Dream Card. Pan Skorpionit. Dobrze. Bosmandi, czy coś tędy. Gen Greyman. Worgen Form. Murloc Holmes. Predictions. Ciekawe. Ten tryb stał się grywalny, czy o co chodzi? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak. I myślę, że tak. I myślę, że graj. Four new Hearthstone Mercenaries revealed by Grumpy. Kim jest Grumpy, tak z czystej ciekawości? To jest Metadex. No, interesujące, jak ziomo, co ma 100 wyświetleń, odkrywa czterech nowych mercenariusów. To na pewno tryb bardzo atrakcyjny dla wszystkich. Developer Update, Axis Coin Solution, Endgame Content. Fajnie, wypuśćmy grę, nic z nią nie róbmy przez pół roku, a później wypuśćmy patcha, w którym będziemy robić endgame content. Weźmy takiego, weźmy takiego, znajdujmy tego i graj se. Co tu jest? Don't expect any great revelation here, this is mainly the larger plan is finally coming together, albeit slowly.
Kto się zgłosi?
No ciekawe, ciekawe. Ciekawe i interesujące. Co to ma w ogóle być?
Wybierz mnie! Wybierz mnie!
Ech, Blizzard, Blizzard. Pokaż rogi, wstaw pierogi. No, zjadłbym pierogi. No, sytuacja jest arcyciekawa. Skorpion.
Nikt mnie nie powstrzyma.
To se zabiję. To se zabiję. Nagram se Skorpiona. Stary, dawaj, 4 furie na łapie. Ja, skąd ja mam?
Ukosz się.
Skąd ja mam czwartą? Wziąłem sobie ze Skorpiona poprzednie? Może i? No, ale taka furia w 10 turze. Kurde, 16 damage'u. A, po dwa razy. Już tutaj 16 tury, Boże, 10 tury nie mam co robić. Coś drogiego by się teraz przydało dobrać. Tu, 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 tu. Jaha. O stary. Jakby tak, no to nie patrzeć, to chyba top deczek tu wleciał.
Ukosz się. Jakieś pytania?
Zagrajmy se takie. Salwa spaczenia. A chwilę, bo ja muszę karty wywalić, mam za dużo kart.
Nikt mnie nie powstrzyma.
Dobra. W tej turze mogę wywalić wszystko ze spaczenia i później mogę odpalić Jace'a.
Kto nam przeliteruje Zinasza?
Jin Asiari.
Kto się zgłosi?
Ja się nie zgłaszam, proszę pana.
Wybieram cię. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. To jest, żeby zrobić variety stream. W sensie? Grać w różnego rodzaju gry?
Ja się zgłaszam!
Czy to ma pan na myśli?
Dla Ilidaru!
Plombeczka. Plombeczkę w ryjeczkę. Tak dokładnie. No, wiesz, teoretycznie mógłbym o tym pomyśleć, tylko praktycznie jest na to, jest kilka problemów z tym. Pierwszy problem jest taki, że żeby robić takie streamy, to trzeba być chociaż trochę ciekawym. U mnie jest takie średnie, bym powiedział. Drugą rzeczą jest to, że musi ci się chcieć. A mi się nie chce. W sensie, wiesz, ja nie gram w gry praktycznie. Ostatnio sobie trochę w Cyberpunka pograłem i tyle, nie? I teraz jak ci się nie chce grać w gry, tak samemu z siebie, no to ciężko jest zrobić z tego streamy, nie? I grać na siłę. To i to. Później kolejna rzecz. Są tacy streamerzy, którzy właśnie grają, tworzą taki content.
Przewidziałem to.
Dobra, to chyba jednak nie było do końca przemyślane. Ale zaraz zakończę, zaraz zakończę.
Czeka cię król w błękitach. Znajdę jakiś sposób.
Są tacy streamerzy, którzy robią właśnie taki content, że grają w różne gry i można zauważyć u nich ciekawą tendencję. Większą ilość widzów mają, kiedy oglądają YouTube'a, <laughs> niż kiedy grają w te gry, nie? Więc tak trochę no.